Rozczarowani studenci wydali oświadczenie w sprawie Karolaka. Menagement aktora komentuje jego zachowanie. W mediach społecznościowych pojawiło się oświadczenie, które stawia Tomasza Karolaka w niekorzystnym świetle. Samorząd Studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego poinformował, że aktor już po raz drugi nie pojawił się na zapowiadanym spotkaniu ze studentami, a swoją nieobecność odwołał w ostatniej chwili. Co się wydarzyło? Skontaktowaliśmy się z menagementem Karolaka i uzyskaliśmy komentarz w tej sprawie. Tomek musi się zająć rodziną, usłyszeliśmy. Samorząd Studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego opublikował oficjalne oświadczenie na stronie wydarzenia Plotkuj z Tomaszem Karolakiem na Facebooku. Organizatorzy z przykrością poinformowali o odwołaniu spotkania, które miało się odbyć tego dnia. Decyzję o odwołaniu spotkania podjęliśmy w ostatniej chwili, ponieważ nie była zależna od organizatorów wydarzenia. Około dwóch godzin przed planowanym rozpoczęciem otrzymaliśmy wiadomość od osoby reprezentującej pana Tomasza Karolaka, że z powodu nagłego pogorszenia stanu zdrowia nie jest on w stanie wziąć udziału w zaplanowanym wydarzeniu, czytamy w komunikacie. Samorząd Studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego wydał oświadczenie w sprawie Tomasza Karolaka. Organizatorzy podkreślili, że to już drugi przypadek nagłego odwołania tego samego wydarzenia. Poprzednio spotkanie zostało anulowane na około dwudziestu czterech godzin przed planowanym terminem, tym razem informacja o nieobecności aktora dotarła zaledwie dwie godziny przed rozpoczęciem. Jak zaznaczają przedstawiciele samorządu, tak późne odwołanie uniemożliwiło podjęcie jakichkolwiek działań alternatywnych. Dołożyliśmy wszelkich starań, aby wydarzenie zostało zrealizowane zgodnie z ustaleniami, ponosząc pełne koszty organizacyjne oraz odpowiedzialność logistyczną, piszą organizatorzy. Podkreślają również, że odwołanie spotkania w tak krótkim czasie niesie za sobą konsekwencje organizacyjne i wizerunkowe, na które nie mieli wpływu. W związku z powtarzającą się sytuacją samorząd studentów U J poinformował, że nie planuje podejmowania dalszych prób organizacji spotkania z Tomaszem Karolakiem w przyszłości.
Przepraszamy wszystkich uczestników za zaistniałą sytuację i niedogodności, które powstały z przyczyn niezależnych od organizatorów, dodano. Menagement Tomasza Karolaka wyjaśnia powody nieobecności aktora na spotkaniu ze studentami. Skontaktowaliśmy się z menadżmentem aktora, aby poznać przyczynę nagłego odwołania spotkania ze studentami. Jak się dowiedzieliśmy, Tomasz Karolak musiał zrezygnować z udziału w wydarzeniu ze względów rodzinnych. Tomek musiał odwołać swoją obecność ze względów rodzinnych. Obecnie wszyscy są u niego chorzy i musi się zająć rodziną, usłyszeliśmy. Wyjaśniono także, że poprzednim razem spotkanie nie doszło do skutku z powodu poważnej kontuzji kolana, której Tomasz Karolak nabawił się podczas udziału w programie Taniec z Gwiazdami. Menagement aktora zapewnia, że Tomasz Karolak jest otwarty na spotkanie ze studentami w niedalekiej przyszłości. Tomek zapowiedział, że chętnie spotka się ze studentami, jak tylko pogoda się poprawi, przekazano nam.